O, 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 proszę, chwycił za gardło. Ale nic, żadnych pisków, niczego.
Nie, bo one się fajnie, tak
No.
Tak, oni się
delikatnie. No.
Aha.
no... Ona też na przykład tego gulgania to się nauczyła od psów, z którymś tak.
Od innych.
Mhm.
Spotkaliśmy się z takim psem, który tak robił i ona na
No.
No ona też.
przykład kiedyś też bawiła się z psem, który szczeka.
Mhm.
I tak jak ona bardzo rzadko wydobywa coś z siebie w rodzaju szczeknięcia, to też zaczęła szczekać.
<laughs> Ale ją.
No, tak, on też się właśnie uczy wszystkiego tutaj, jak się spotyka.
No. No i co? I co?
Tak, zachowanie psich zdecydowanie od kolegów z podwórka.
Mhm. Tak, tak. Tak, pozaczepiaj, pozaczepiaj.
Ona woli, bo coś tam ciekawego do tarzania znalazła chyba.
Tak, już, już, koniec.
A, już. <laughs> Jezus.
I
Ale z żadnym psem się nie bawi tak jak z pani Suczuniem. Tak, dokładnie.
no. No się fajne bawią, tak.
One się tak rozumieją, że i jeszcze po drugie taka długa, tak, dokładnie, i taka długa zabawa jest, bo tam z innymi to czasami
One tak fajnie, spokojnie się bawią, no.